Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii zero zero siedem Bloodstone i kontynuujemy przygodę Jamesa Bonda. Tym razem tuż nieopodal kasyna, gdzie mamy za zadanie włamać się do sejmu, sejfu Pomerowa.
Have you ever seen Another
Tylko którędy na górę? Tędy, no pójdźmy po schodach. Okej. Zobaczmy, co tutaj będzie się święciło dzisiaj.
All right, James, I'm in. Pomerov's coming down to meet me.
Good, I'm heading through the gardens now. Turn on your tracker. I'll home in on your signal.
Hang on. Okay, it's on.
Right. Now make sure you keep Pomerow busy. If he sees anything unusual, he'll lock down the casino. Understand?
Don't worry, James. I know how to handle a man like Pomerow.
Gdzie ja idę? A, no dobra. Aby nie smartfonu, aby namierzyć Nicole. Okej. Dobra, mamy. Chwyćmy się tego.
Bravo team, what's your twenty? This is Bravo, position at Sector fourteen B.
F, szybka likwidacja, hop.
Alpha teams are ready to start watch.
Dobra, pierwszy punkt już mamy.
ten four, Charlie team standing down. Eyes open tonight. We've got orders to make sure we patrol the garden.
Pistolet z tłumikiem, okej.
Understood. Commanders, ensure your teams are in position.
Na szczęście tutaj nikogo nie mamy więcej. Jedna osoba jest tutaj. To ją też sobie ściągniemy z tego właśnie naszego specjalnego ściągania. Szybka likwidacja. Okej. Nic tutaj więcej nie ma. Okej, no dobra. Chociaż te drzwi... Nie, te drzwi się nie otwierają. Czyli musimy iść konkretnie przez te, tylko że od murku do murku. Osiągnięto punkt kontrolny. Tak szybko?
Make sure you watch over this area. You know what National Day is like. There's always some drunk tourist who tries to sneak in here. Yes, sir.
Dobra, poszli. Jakby zaczęli strzelać swoimi... Nie wiem, czy oni mają tłumiki, czy nie. Ma tłumik.
Let's move it.
Okej.
Finish your cigarette and start your patrols.
Sir.
Kto to jest? Nie, to jest jakiś zwykły po prostu bandzior, bo on widzę tak... Tak strasznie tutaj wszystkim rządzi.
Anything to report?
Nothing, sir. But I'm surprised Pomerov's asked for all these patrols. It's dead tonight.
Pomerov didn't...
Gdzie oni spadli? Tam, na dół, okej. Po cichaczu się wszystko zrobi. Wykryto kamery bezpieczeństwa. Ciśnij jeden. Okej, wyłączono kamerę. Ja to bym w nią strzelił, ale okej. Otwórzmy drzwi. Teraz kamera się... A! Właśnie. Kamera jest aktualnie poza zasięgiem. Poczekajcie, jakby się tutaj do niej dostać? Okej. Załatwiona. Nikogo więcej nie widzę tutaj. Czyli trzeba... Boże, tylko nie telefon.
James. James, Pomerov's still not here. What should I do if he doesn't show up?
Stick to the plan, Nicole. Stay calm. He may just be late. It's critical that you make this work.
Okay. I'll do my best. I've got to go.
Coś się rąbie powoli w tej misji. Pomerow już się, już się spóźnia na spotkanie. Tutaj nic. Dobra, idziemy na dół.
Come in, Bravo. Request update. Bravo team. Just finished the sweep of Area twelve. Nothing to report. Ten four Bravo. Move to Sector three S and initiate patrol. Understood. Bravo is moving to three S.
Co? No okej. Gdzie oni siedzą? Raz, dwa, trzy.
Delta team, what's your current? Delta team here, manning post at Sector two.
Jeden gościu idzie tutaj, w naszą stronę.
Bravo team, what's your twenty? This is Bravo, position at Sector fourteen B.
Who's there?
Okej.
I've lost visual. We have him! Kill him!
Dobra. Mamy ich. Wszyscy wybici. No dobra, czyli teraz możemy sobie już na spokojnie tutaj lecieć. Ciekawe, czy w końcu się raczy tamten gościu pojawić na tym całym swoim spotkaniu. Dobra, nic tutaj nie ma, nikogo. Osiągnięto checkpoint.
Right, I'm gonna finish my smoke, then I'm on a break.
Don't work.
Tylko kto tutaj się tak... Dobra, idziemy tędy, nieważne.
You get eyes on the boss's business associate?
Yeah, guess being a Russian billionaire has its upside.
A, idzie w moją stronę. Tak jest. Bardzo, bardzo dobrze. Dobra. Załatwione. No i dobra, i co ja mam dalej zrobić teraz? A, czyli... O Jezu. Zobaczyłby mnie zaraz. Okej. Dobra. Kamera mnie nie widzi, okej. A, A, A. Okej, wyłączono kamerę. Czyżby się pokapowali, że coś jest nie halo? Gdzie oni są? Tutaj jest jeden. Dobra. Czyli po sprawie. Możemy lecieć dalej. Hmm. Fuck. Ajajaj. Dobra. Okej, bęc.
Okej, otwieramy drzwi. Czyli teraz musimy się tutaj zmierzyć. Troszkę was tutaj jest, panowie. Powiem wam tak szczerze. Telefon cicho. A i wyczaili nas. Dobra. A ten chyba się nawet nie zorientował, że jest jakiś problem tutaj. Albo się zorientował. Nie wiem.
All right, Nicole, I'm in the casino. Keep Pomerow distracted while I find you.
Okay, James, but wait, he's coming.
Okej. Czyli te drzwi, okej. Co my tu mamy? Kolejne drzwi.
I love what you've done here, James. Really. It's all to die for.
I take that.
How did you get it? I've been after it for years.
O cholera.
It's on loan, so son had an unfortunate run at baccarat.
Tak widzę, pogrywamy. No, otworzysz to?
double oh seven, you're going to need a key code to get past this door. It appears the code has been divided between three different guards in the casino. Each one has only a small piece of it. I'm marking their locations on your smartphone now. Scan their access cards to compile the full code and access the lift.
No dobra. Już wiemy, co mamy zrobić. Szef ochrony. Okej. Tam musimy dostać się do tych trzech ważniejszych ludzi. Kierownik sali, tak? Dobra, grajcie sobie, grajcie. Skanowanie.
One down, double oh seven.
Gdzie jest następny? Kierownik sali jest tutaj, tak? Dobra.
That's another one, Bond.
Okej, drugiego już też mamy. A trzeci, szef ochrony jest tam gdzieś, w tamtą stronę. Wiem, że jak grałem, to z tym się akurat dużo męczyłem, bo nie, nie wiedziałem, jak to z tego to znaleźć. Chociaż teraz już wiem, że tutaj nie zauważyłem po prostu tych drzwi, tak mi się
Anyone know when Pomerov arrives?
No idea.
wydaje.
They just said to watch the room.
You know, it must be some big names if they wanted to stand guard like this.
I heard Pomerov himself explain.
No okej, mamy go.
And you know what he's like about his privacy.
Ah, that would be it.
Prawidłowo. Dobra. Czy ktoś jeszcze został? Zobaczmy. Gdzie on jest? Ten cały szef ochrony. Tutaj. To nie, tutaj tędy się zejdzie. Tu i E. Skanujemy. Wejdź windą do biura Pomerowa. Okej, czyli wbijemy sobie tutaj. Tak jak żeśmy tutaj przyszli. Okej.
That's it, double oh seven. You've got all the data necessary to access Pomerov's lift.
Nikogo nie ma? Nie ma. Gdzie jest tego winda? A, tutaj, no dobra. Czyli dobrze, dobrze poszliśmy. Tak? Wejdź windą do biura Pomerowa. Na wszelki wypadek. Okej. No, wyczyszczeni. Szybka akcja zawsze popłaca. Co to jest? Którędy? Tędy. Hmm, dlaczego nie mogę wyjąć pis- pistoletu w tym momencie? Chyba w ogóle nie mogę teraz używać żadnego rodzaju broni, bo tak to chociaż... Aha. A...
If you look at the numbers, I thought you were coming up with a very attractive proposition.
No dobra.
Every proposition is seductive at night.
Tu jest jakieś spotkanie chyba ważne, czyli to może musimy sobie ominąć.
But how well Englishman stand up to light of day?
Tak, żeby nas nikt nie dostrzegł.
How much the gold?
You of all people should know, dear Stefan. You can't hit a jackpot without putting down a few chips.
Hmm.
No risk, no reward.
Dobra.
What's this?
That is your golden ticket.
Look.
Oh, no.
W tamtą stronę trzeba teraz iść. Smartfon. Dobra. Chociaż coś jest nie tak. Hmm. Ja żeby przeskanować. Dobra, D, A. Ajajaj, brak dostępu. Na szybko. D, A, D, A, A.
What was the nature of this research?
I told you. We were investigating anthrax and smallpox to come up with antidotes that could be used in the field in the case of a biological attack.
And there was no way to militarize them? To turn them into weapons instead of cures?
No!
No? So why are these documents in code?
I told you, I was working at home.
What is the password for the U S B drive? Tell me the key to crack the code!
Stop! Stop! I'll tell you.
No właśnie, teraz się okaże.
Thank you.
No tak jak myślałem. Dobra. Słuchajcie. My się teraz będziemy zwijać z tego. Także ja tutaj może zakończę. Zobaczymy, co wyjdzie z tego w kolejnym odcinku. Także ja jestem Norris. Dziękuję wam bardzo, bardzo, chociaż zobaczymy godzinkę. Tak. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych. I trzymajcie się. Na razie. Pozdrawiam was. Cześć. Z której strony będą nadbiegać? Z tamtej. Dobra. Tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Na razie.